Po tym, co przeszliśmy, pokonawszy wszystkie niebezpieczeństwa, naszym celem zawsze było ratowanie ludzi. Są na tym świecie rzeczy, o które warto walczyć.
Chwile spędzone razem. Nigdy ich nie zapomnę.
Nie popełniaj błędu. Nadchodzi wojna.
Żyje. Niedługo się zobaczy.
Nadeszła ostateczna wojna. Gniew Amona ogarnie całą galaktykę.
Jednakże iskierka nadziei wciąż się tli.
Zdaje się, że los złączył nasze drogi. Śmierć wpisana jest w los wojowników.
Nic nie jest pewne, Artanisie. Zakończ to. Raz na zawsze.
Jestem Akundelar, ostrze włóczni.
Jesteśmy Protosami, dziećmi pradawnych bogów. Jesteśmy pierworodnymi i ostatnimi, którzy się ostaną. Moje życie za Aiur.